Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O matko i córko, witam Was w drugiej części haula zakupowego z wyprzedaży i dzisiaj swoje łupy pokażę ja. Oczywiście wszystko będę mierzyła, podamy też ten kod referencyjny, tak? Ponieważ nie mamy linków, bo ja kupowałam rzeczy wszystkie stacjonarnie. No i to wszystko z wstępu. Szybciutko na temat mierzymy ubrania. Kochani, rzecz pierwsza. Jest to taka bardzo luźna koszula. Ogólnie bardzo urzekł mnie ten kołnierz. Te kołnierzyki teraz też można było kupić w H&M-ie. Generalnie jest to taki dość modny dodatek. No i stwierdziłam, że takiej w swojej szafie jeszcze nie mam, więc czemu miałabym nie kupić? Tym bardziej, że była ona na promocji. I to jest jedna i jedyna rzecz, którą kupiłam chyba w tym roku w Medicine.
39,90, ale nie widzę ceny, wiesz, wyjściowej.
Wyjściowej. No ale wiecie, 4 dyszki za koszulę. Myślę, że to jest bardzo w porządku cena.
Jest taka bardzo romantyczna, bardzo dziewczęca.
No i taka elegancka. Podoba mi się naprawdę mega. Kolejna rzecz, koszula z ekoskórki w kolorze bardzo, takim bardzo głęboko trawiasto-zielonym.
Bardzo modny w tym sezonie. No.
No tak, to jest kolor, który zdecydowanie w tym sezonie razem w połączeniu z pomarańczowym były często kompletowane i generalnie bardzo często można było znaleźć ubrania właśnie w takim odcieniu. Nie mierzyłam jej, a i tak jestem z niej zadowolona.
Bardzo fajnie leży, tak.
Naprawdę, leży super. Podkreśla talię, ale jednocześnie ma w sobie coś takiego,
Takiego z pazurem.
no tak, zdecydowanie.
Bardzo fajnie, że te guziki są właśnie tak obleczone materiałem.
O, można ją też odpiąć.
Mniej mi się w takiej wersji podoba, bardziej jak jest zapięta.
Bardziej zapięta.
No i właśnie dokończę, że bardzo fajnie, że te guziczki są z tego samego materiału, co cała bluzka, bo jest to wtedy taka całość. Guziki się nie wyróżniają.
Kosztowała 119,99, a zapłaciłam za nią 79,99.
4 dyszki.
Jakiś taki dziwny zapach ma ta koszula, jakby już była prana. Mam wrażenie, jakby to był taki produkt z lumpeksu, jakby była wyprana w chemii, w której są prane rzeczy w lumpeksie.
Nie, to chyba zapach farby. Nie, ja tego nie czuję.
No, jakoś tak. No ale to jest chyba niemożliwe, żeby była już prana, nie?
No nie.
Skoro ma metki i tak dalej. No dobra.
Ale widzę, że postawiłaś na kolor.
Tak, w tym sezonie postawiłam na kolory, bo kolorów w szafie mam zdecydowanie za mało. Chciałam się czymś wyróżniać. Jak nie krojem, to kolorem. <laughs> No i mamy koszulę, czyli produkt taki oczywisty, to już jest w ogóle trzecia czy czwarta koszula z rzędu.
No.
Ale podoba mi się ten kolor.
Kolor fajny, ale coś tutaj się dzieje niedobrego.
Tu, w tej części.
No wiesz, mogę ją sobie zawiązać, już się inaczej układa.
Coś mi tu nie pasuje, wiesz?
No ona jest taka luźna, nie?
Ja rozumiem, ja to wszystko rozumiem, ale jakoś tak, wiesz...
To nie przemawia do ciebie.
Nie jest okej, wszystko okej. Bardzo fajny, pokaż, pokaż, pokaż.
No, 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 no.
Tutaj są z tyłu takie, widzisz, zakładki.
O, faktycznie.
Dlatego ten rękawek jest taki fajny, duży, bufiasty.
No.
To jest taka koszula, no ja nie wiem, czy w twoim stylu akurat.
No, wiesz, mój styl się zmienia.
Kurczę. Znaczy ja bym ją założyła, prawda? To jest taka koszula dla mnie, a kurczę, no to super, że dla ciebie też.
Też bym ją założyła, czemu nie? <laughs> Bo ją pożyczę.
<laughs> A co? Nie, no fajna. Fajna, mi się też podoba. No ale na pewno cię tutaj poszerza.
Ile na 10? Mhm.
Musisz mieć tego świadomość, nie? Ty lubisz jednak figurę pokazywać i muszę cię uświadomić, że tutaj jesteś taka, wiesz, dużo większa.
No tak, no. Kosztowała 90 zł, była przeceniona na 70.
Uuu!
Kupiłam sobie taki komplecik sportowy, bo chciałam mieć jakąś bazę właśnie, do której mogłabym ubrać taką koszulę, trampki, jakiś plecak i iść tak, wiecie, na luzaka, na miacho, jakiś taki cieplejszy dzień.
Uuu!
No i tak, mamy body. Body, które są z wykończeniem takim stringowym. No i tak, jest to body w rozmiarze M na L. Bo wiedziałam, że mam biust, który gdzieś trzeba zmieścić.
Mhm.
Zazwyczaj noszę bluzki S, XS, natomiast jak zobaczyłam na wieszaku te body, to mówię, nie ma opcji, żeby S było dla mnie dobre, więc wzięłam M na L i tak czuję tutaj, że jest takie mocno obciskające, ale chyba nie wygląda źle.
Ja uwielbiam u młodych dziewczyn właśnie tego typu bluzkę.
No.
Jest taka, ten dekolt właśnie taki prosty, z takimi cieniutkimi ramionczkami jest bardzo seksowny, a jednocześnie niewulgarny. Mi się tego typu dekolt bardzo podoba, po prostu wyglądasz naprawdę fajnie.
Tak sportowo, ale fajnie, nie?
Ale tak, ale oczywiście właśnie najlepiej tego typu dekolt wygląda, gdy dziewczyna nie zakłada biustonosza. Tak to wygląda najbardziej apetycznie.
No jak byłam młodsza i mijałyśmy najczęściej nad morzem, właśnie młoda dziewczyny z takim dekoltem, z ładnym, jędrnym biustem, to mówiłaś: Boże Paula, ty jak będziesz starsza, to będziesz koniecznie musiała tak się ubierać, tak się unosić. Ja mówiłam: nie no co ty, bez stanika, bez stanika, mama.
A nie, bez stanika, nie, gdzie?
No i zobaczcie, <laughs> przyszedł też czas na mnie.
Nie no, bo są sytuacje, kiedy ten stanik trzeba założyć, a są sytuacje, kiedy to wygląda lepiej bez.
Tak, oczywiście. I tak, te body było na promce,
Tak, 20 zł. Taniej 49, Boże, no 49 na 29.
ale spodnie nie. Ja byłam przekonana, że one były na promocji, bo trochę mnie zmyliła metka, ale no nie były.
Aha. 49, no. Mhm.
A
Ale i tak 50 zł za tego typu spodnie to nie jest dużo. Fajny taki prążkowy materiał.
ja jestem ciekawa, jaka to była cena. Jesteś taka cwana, żeby to zdrapać? <laughs> Bo widać, że była przeklejana.
39,99. Na oryginalnej metce 39 zł, na przyklejanej 49.
Czyli... No widzisz. Zaoszczędziłam na body po to, żeby dołożyć do spodni.
<laughs>
Ale fajnie oszukują w tych sklepach, nie?
A? Fajne są też te spodnie, że tutaj z przodu w kroku nic się nie dzieje. Wygląda to po prostu dobrze. Cały komplecik wygląda fajnie. 10 na 10. Uhu! Haha! Fajne to masz!
No i korzystając z okazji, że założyłam takie basicowe body, mogłam poszaleć z kolorowymi i ciekawymi w kroju i z inną teksturą spodniami. No i mamy tutaj sztruksy, dokładnie, ale on jest taki, bo mam jedne sztruksowe spodnie, ale one są takie bardziej sztywne i nie są takie milutkie w dotyku, a one są po prostu jak pluszowy misiak.
Czyli mamy tutaj sztruks. Pokaż. Sztruks, tak. Sztywne. Mhm.
One są tak przyjemne, takie gładkie, że no nie mogę, ja po prostu mogłabym w nich siedzieć i się miziać non stop. Są naprawdę super wykrojone.
Pokaż, bo tutaj coś się dzieje, ale to może przez metkę.
No. Metka ciągnie.
120 zł na 60. Taka przecena.
No naprawdę mega mi się podobają. W ogóle ten krój jest super.
Tak, fajne są.
Widać, że jestem szczupła, one mnie nie pogrubiają.
Pokaż tyłek. Spoko. Fajnie leży na tyłku.
No tutaj troszkę się marszczy, no ale no...
Tutaj troszeczkę, no ale
To są, wiesz, to jest materiał, to nie jest jeans, który będzie przylegał nam bardzo mocno, nie? Super są! Ile na 10?
10 na 10. No i szczerze powiem, gdy zobaczyłam, że Paulina niesie te spodnie, to się szczerze powiem zdziwiłam. Tak na 100% się zdziwiłam.
Dzwony, moi drodzy.
To, że dzwony, to jeszcze palicho, ale wiesz, ten materiał totalnie lata 70.
Już taki, no...
No powiem Ci, podobają mi się. Podobają mi się, tylko że są chyba troszkę na mnie za obcisłe. Bo tak bardzo, bardzo obciskają mi udo i obawiam się, że no może to nie wyglądać tak dobrze z bliska. Nie rozciągam tego materiału sobą za bardzo?
To znaczy na żywo nie widać, no ale wiesz, jak czujesz ten ucisk, no to prawdopodobnie na szwach ci się to wszystko...
No. Znaczy to nie jest tak, że mi krew nie dopływa, nie?
Na szwie ci może to pójść, może się porozciągać.
Ale czuję, że jestem opięta. No nie wiem, ale wyglądają spoko.
Ale myślę, że wyglądają spoko. Myślę, że jak byłyby w rozmiarze większym, no to już tutaj coś się złego by podziało.
Straciłoby swój urok.
No po prostu to są spodnie, wiesz, dla dziewczyny z mniejszymi udkami.
Małymi biodrami.
No ale dopóki ci się tutaj nie porozchodzi, no to możesz w nich chodzić.
Zapłaciłam za nie ile?
60 zł, a kosztowały 90.
Nie mam do czego tego założyć, więc założę to do dzwonów.
Ale to bardzo pasuje.
Mam taki rewelacyjny, obszerny switer. Widzę, że ogólnie LPP postawiło na to, żeby guziczki były w kolorze ubrania.
Ale tylko wiesz co, no nie podoba mi się, że te guziki jakby...
Tak, są takie za luźne jakieś, takie.
No? Że widać dziurkę.
No.
A to są grzybki, więc nie idzie tego bardziej docisnąć. Wiesz co, to od razu mi się jakoś tak...
One się szybko mogą urwać. No, to wygląda, jakby mi się guzik urywał.
Tak, tak.
No, na wieszaku wyglądało to lepiej. Generalnie sweter jest w pięknym kolorze, no ale coś tutaj nie gra, no.
Nie gra, nie, nie podoba mi się.
Tym bardziej, że kosztował stówę. To jest sweter za 100 zł.
Oj, to nie.
Nie traktujmy tego jako komplet, ale Jezu, co tutaj się stało?
Komplet? Nie.
Co tu się stało? Jezus, nie, no patrz!
No nie, no to wygląda źle.
Nawet nie wyglądam, jakbym była kobietą.
Nie, to wygląda źle.
O Jezus Maria.
Nie, tu jest po prostu chyba rozciągnięte za bardzo. Nie, to wygląda źle. To nie wygląda dobrze.
Dramat.
Dramat.
Postoję tak. I top. <laughs> Zielony, jaskrawy top. Basic. Może do czegoś wykorzystam. Nie kosztował dużo.
Kosztował 20 zł, wcześniej 40, a te spodnie 120 na 60, ale szczerze powiem, ten topik mi się w ogóle nie podoba.
No. Czemu?
Jest bardzo wystylizowany na lata 70.
Mhm.
I ta zieleń po prostu w połączeniu z tym materiałem, z którego ten topik jest uszyty, totalnie mi się jakoś źle kojarzy.
Ta moda jest specyficzna i akurat taka zieleń w połączeniu z takim materiałem mi się nie podoba.
Mhm.
Krój jest ok, ale w ogóle mi się nie podoba. Totalnie 1 na 10. Spodnie podobałyby mi się, gdyby... Może rozmiar jest nie ten. Jaki to masz rozmiar? Może ty po prostu S. No to nie, no to twój rozmiar. Ale tutaj totalnie źle leży, nie na ciebie. Tak by mi się podobały te spodnie, bo mi się...
No ja właśnie chciałam powiedzieć, że dzianina, że super wygodne.
Tak, że do kurtki, do traperów, super ekstra, fajnie, tak zimowo, ale nie fajnie.
No. No nie fajnie. Jezu, no dramat.
Także czy mówisz, że to jest komplet, czy mówisz, że to jest niekomplet, zdejmuj. <laughs>
To mam jeszcze jeden top. Nie wiem, czy mam go mierzyć. Tylko mogę wam go pokazać może. No to tylko topik jest taki zwykły. XS na S 25,99, też reserved. No, taki obcisły bardzo.
O, bardzo standardowy, no.
Taka boksereczka. No, tak, to jest taki basic, bo też takich potrzebuję, bo mam takich mało w szafie, a czy pod jakąś właśnie ciekawą koszulę, czy coś, no to warto jest mieć taki top.
Coś takiego, nie?
No.
No i co, tyle?
No, to wszystko. To dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam on podobał. No i oczywiście jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko. Papa, kochani.
Bye!